Proszę Państwa, mamy kolejną wojnę na Bliskim Wschodzie z udziałem Izraela. Nie jest to pierwsza wojna i obawiam się, że nie ostatnia. Od chwili powstania państwa Izrael, to znaczy od ogłoszenia jednostronnego niepodległości Izraela w Palestynie w maju roku 1948 mieliśmy cztery duże wojny, nie licząc kilku mniejszych, no i nie licząc palestyńskich powstań, tak zwanych intifad. Pierwsza wojna z udziałem Izraela rozpoczęła się zaraz po jednostronnym proklamowaniu niepodległości tego państwa, ponieważ to było sprzeczne z ustaleniami Organizacji Narodów Zjednoczonych, no to państwa arabskie odpowiedziały wojną. Tę wojnę Izrael wygrał, no i stał się takim już stałym elementem na Bliskim Wschodzie. Niektórzy powiadają, że to był błąd, bo na Bliskim Wschodzie powstało coś w rodzaju takiej krosty na ciele świata, która nieustannie wywołuje stany zapalne. No ale to tak mogą tak mówić nieprzyjaciele Izraela. Jest w tym pewna logika oczywiście, bo nawet nieprzyjaciele Izraela mogą mieć rację w niektórych sytuacjach. Proszę Państwa, ale wróćmy do tych wojen. Otóż następna wojna wybuchła w 1956 roku, właściwie tylko z udziałem Izraela, bo nie z jego inspiracji. Przyczyną tej wojny była nacjonalizacja kanału Sueskiego przez egipskiego prezydenta Nasera, co wywołało niezadowolenie Wielkiej Brytanii i Francji, które tym kanałem wcześniej administrowały. No i w związku z tym Wielka Brytania i Francja postanowiły odzyskać kontrolę nad kanałem Sueskim. W związku z tym zwołały taką tajną naradę w Sèvres pod Paryżem, gdzie właśnie wzięła udział Wielka Brytania, Francja i Izrael. Ustalono tam, że Izrael uderzy na siły na Egipt w strefie kanału Sueskiego, wywabiając w ten sposób wojsko egipskie w ten rejon, wywiążą się zażarte walki, no i w związku z nimi żegluga na kanale Sueskim zostanie wstrzymana. Wtedy Wielka Brytania i Francja oczywiście już w interesie pokoju światowego i swobody żeglugi na kanale Sueskim zażądają od obydwu stron wycofania swoich wojsk ze strefy kanału. Izrael po uprzednim zainkasowaniu wynagrodzenia za swoją tutaj pomoc swoje wojska wycofa, a armia egipska się nie wycofa, bo przecież jest u siebie. Wtedy komandosi francuscy i brytyjscy wylądują, no i tam wyrzucą armię egipską ze strefy kanału i odzyskają kontrolę nad kanałem Sueskim. I tak się stało. I tak się stało, ale <clears throat> wszystko się skawaliło, dlatego że wcześniej Wielka Brytania i Francja zapewniały prezydenta Eisenhowera, że nie będzie żadnej operacji wojskowej na Bliskim Wschodzie. No a była. W związku z tym prezydent Eisenhower się zdenerwował i zażądał wycofania wojsk angielskich i francuskich ze strefy kanału Sueskiego, bo jak nie, to Stany Zjednoczone zażądają natychmiastowej spłaty długów wojennych. No to wobec takiej poważnej zastawki wojska brytyjskie i francuskie zostały ewakuowane, no i kanał Sueski przeszedł, że tak powiem, pod zarząd egipski. Kolejna wojna wybuchła w 1967 roku, tak zwana wojna sześciodniowa, którą Izrael spektakularnie wygrał. Spektakularnie wygrał. W Polsce ta wygrana Izraela wywołała radość, dlatego że no, Izrael złoił skórę, co prawda pośrednio, ale jednak złoił skórę Sowietom, bo Sowiety wtedy, no zresztą jak cały soc, popierały kraje arabskie. <clears throat> Ale kraje arabskie nie zrezygnowały z odwetu i w 1973 roku, teraz akurat Hamas zaatakował dokładnie w 50. rocznicę wybuchu tej wojny w 73 roku, tak zwanej wojny Jom Kipur. Jom Kipur od święta takiego <clears throat> żydowskiego, które akurat przypadało w tym dniu. No i Izrael był zaskoczony początkowo tym atakiem, bo to z kilku stron ten atak się rozpoczął. Izrael był zaskoczony, no ale bardzo szybko się opamiętał i rozpoczął operację bardzo udaną, okrążając nacierającą armię egipską na Półwyspie Synajskim. Egipcjanie myśleli, że są w pełnym natarciu, a tymczasem z tyłu <clears throat> już na ich tyły wyszły wojska izraelskie. No i nawet początkowo prezydent Sadat nie chciał chyba uwierzyć, że tak jest. Dopiero kiedy premier Kosygin mu pokazał zdjęcia satelitarne, no to uwierzył, bo co miał nie wierzyć. A w dodatku Związek Sowiecki Zagroził, że jeżeli Izrael zagrozi Syrii czy Egiptowi, z którymi Związek Radziecki ma dwustronne umowy wojskowe, no to Sowieci wykonają te umowy wojskowe. Groziło to gwałtowną eskalacją konfliktu na Bliskim Wschodzie, no i szybko rozdzwoniły się telefony. W rezultacie działania wojenne zostały wstrzymane, wszystkie wojska zostały tam, gdzie były, na tych miejscach, gdzie były. No i Izrael w wyniku tej wojny w 1973 roku okupował całkiem spore terytoria graniczących z nim państw arabskich. Proszę Państwa, no państwa arabskie głęboko przeżywały tę porażkę kolejną i na czołowych miejscach listy swoich priorytetów politycznych umieściły cel w postaci zniszczenia Izraela. Ale w 1975 roku satelity szpiegowskie wykryły na Oceanie Indyjskim, na wschód od Kapsztadu, błysk wybuchu atomowego, do którego nikt się nie chciał przyznać. No ale od tamtej pory państwa arabskie wykreślają z listy swoich priorytetów politycznych postulat zniszczenia Izraela. Jak się Państwo domyślacie, Izrael wtedy wszedł w posiadanie broni jądrowej, no i tam niektórzy powiadają, że ma na przykład taki Instytut Studiów Strategicznych w Londynie, oblicza zasoby Izraela na około 100 głowic atomowych, no ale Izrael oficjalnie zaprzecza. Izrael nie ma broni jądrowej, także tutaj też można powiedzieć, że oficjalna nieobecność jest tylko wyższą formą obecności. No a teraz Hamas, który jest taką zbrojną organizacją palestyńską, operującą głównie w strefie Gazy, uderzył znienacka na Izrael takim zmasowanym atakiem rakietowym, również przenikając przez podziemne tunele na terytorium Izraela i tam nawet udało mu się zająć kilka miejscowości, uprowadził tam jakichś ludzi, jakichś obywateli izraelskich, no i spore straty wywołał. W odpowiedzi premier Netanjahu proklamował stan wojny, no i zapowiedział krwawy odwet, który zresztą już się rozpoczął, bo izraelskie lotnictwo bombarduje strefę Gazy, tam nie patrząc czy cywile, czy zresztą trudno hamasowców odróżnić od zwykłych cywilów, a tymczasem jeszcze z Libanu Hezbollah zaatakował terytorium Izraela. Hezbollah to jest taka organizacja palestyńska powiązana z Iranem. Ona jest znacznie lepiej wyposażona w uzbrojenie niż Hamas. Hamas te swoje rakiety to produkuje w garażach. To są rury kanalizacyjne z przyspawanymi lotkami, no ale jak jest tych dużo tych rakiet, a było ich kilka tysięcy, w związku z tym nawet słynną żelazną kopułę jednak niektóre tam przekroczyły, no i dotarły do celu, powodując znaczne straty. Proszę Państwa, kilka tutaj takich niejasności. Właściwie jedna podstawowa niejasność nam się tutaj rysuje, mianowicie jak panuje powszechna opinia, że Izrael ma najlepszy wywiad na świecie. No i ten najlepszy wywiad na świecie, ten Mossad, zupełnie nie zauważył tych no jednak szeroko zakrojonych przygotowań po stronie palestyńskiej do tego ataku. Mamy dwie możliwości. Albo Mossad nie jest najlepszym wywiadem na świecie, skoro nie zauważył takiego słonia w menażerii, a tam przecież w strefie Gazy i w ogóle musi mieć mnóstwo swoich agentów. No to rzeczywiście nie popisał się. Albo druga możliwość, że wszystko wiedział, ale dostał polecenie, żeby udawał ślepego i głuchego.
Na Zachodzie ta książka byłaby zakazana. Niepoprawny i bezkompromisowy manifest polityczny Stanisława Michalkiewicza już teraz na capitalbook.pl.
To się może zdarzyć. Przypominam, że taka sytuacja zaistniała 7 grudnia 1941 roku, kiedy to Japończycy zaatakowali samolotami z lotniskowców bazę morską amerykańską, bazę floty Pacyfiku w Pearl Harbor. Dowództwo floty Pacyfiku i tam to wojsko, które tam było, i marynarze byli całkowicie zaskoczeni japońskim atakiem. Ale prezydent Franklin Delano Roosevelt i jego otoczenie zdaje się, że wiedziało o tym japońskim ataku. Wywiad tutaj amerykański spenetrował prawdę, tylko prezydent Roosevelt ukrył, zataił tę wiadomość przed dowództwem bazy w Pearl Harbor. Dlaczego? Dlatego, że w 1941 roku, w 1940-1941 znaczna część amerykańskiej opinii publicznej była przeciwna temu, żeby Stany Zjednoczone znowu włączyły się w wojnę europejską. I prezydent Roosevelt, któremu zależało na tym, żeby Stany Zjednoczone się w tę wojnę włączyły, postanowił odwrócić te tendencje w amerykańskiej opinii publicznej. No i rzeczywiście wskutek ataków Pearl Harbor, tam zginęło co najmniej 2000 marynarzy amerykańskich od tego japońskiego ataku, nie licząc tam jakichś innych strat, no to i jeszcze propaganda, no, niezależne media zaczęły swoją operację propagandową zleconą przez rząd, no to nastroje odwróciły się o 180 stopni i prezydent Roosevelt nie miał najmniejszych kłopotów z wypowiedzeniem wojny Japonii, a co za tym idzie, wejściem Stanów Zjednoczonych do wojny, tym bardziej, że Hitler wypowiedział wojnę Stanom Zjednoczonym, ponieważ był sojusznikiem Japonii. Proszę Państwa, więc jeśli raz już się coś takiego zdarzyło, to mogłoby się zdarzyć drugi raz. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że premier Netanjahu był w bardzo trudnej sytuacji politycznej. Żeby uchronić się przed więzieniem, bo tam był oskarżony o korupcję i no, groziło mu, że pójdzie do więzienia zamiast na fotel premiera, no to jak już tam zdobył to stanowisko premiera przy takiej nieznacznej większości rządu koalicyjnego, no to przeprowadził reformę, że wyposażył, reforma polegała na tym, że Kneset zostanie wyposażony w prawo uchylania wyroków Sądu Najwyższego. I w ten sposób premier Benjamin Netanjahu się zabezpieczył przed więzieniem. No ale ta reforma wywołała masowe protesty w Izraelu, masowe, jeszcze większe chyba niż protesty przeciwko wyborowi Donalda Trumpa na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. No a na domiar złego prezydent Joe Biden tam kręcił nosem strasznie na Benjamina Netanjahu. Więc jeżeli Benjamin Netanjahu, a ta wojna, którą ten atak Hamasu, to dla Benjamina Netanjahu był prawdziwym darem, stał się prawdziwym darem niebios. Demonstracje przeciwko niemu ustały, jakby ręką odjął, no a prezydent Joe Biden natychmiast odzyskał poczucie rzeczywistości i oświadczył się, że on tutaj wszystko dla Izraela, bo Izrael ma prawo się bronić i tak dalej, i tak dalej. No i Unia Europejska, kanclerz Scholz też tak się oświadczył z gorącą miłością do Izraela. W związku z tym Izrael już się nie krępuje, tylko przeprowadza, że tak powiem, szeroko zakrojoną czystkę etniczną.
W strefie Gazy przede wszystkim. Proszę Państwa, pytanie jest takie, jaki cel przyświecał Hamasowi, że zaatakował Izrael? Niewątpliwie musiał być świadomy, że odwet nastąpi. Myślę, że takim celem politycznym, bo każda wojna musi mieć cel polityczny, jeżeli nie ma celu politycznego, przepraszam, to się staje taką bezsensowną jatką. Otóż myślę, że Hamas miał taki cel, żeby zablokować w ten sposób prawdopodobne porozumienie Izraela z Arabią Saudyjską. Bo jeżeli Izrael rozpocznie masakrowanie Palestyńczyków w strefie Gazy i w innych miejscach, no to rzeczywiście Arabia Saudyjska musi tam się wstrzymać z jakąś amikosonerią z Izraelem. No i w związku z tym ten cel polityczny może zostać osiągnięty. Stany Zjednoczone oczywiście, tak jak mówiłem, tu oświadczyły się ustami prezydenta Joe'a Bidena, że dla Izraela wszystko, lotniskowiec Gerald Ford, tam w asyście eskorty okrętów wojennych płynie w kierunku Izraela. No i zobaczymy, czy ta na razie mała wojna rozwinie się w wojnę dużą. Czy zostanie do tej wojny wciągnięty również Iran? Dlatego, że Iran jest niewątpliwie sponsorem Hezbollahu. Hezbollah jest całkiem nieźle uzbrojony, no ale oczywiście tutaj Iran też będzie próbował wykorzystać tę sytuację do obejścia rozmaitych ograniczeń nałożonych na irański program nuklearny. Także ta wojna na Bliskim Wschodzie może przekształcić się w wojnę dużą, z takiej małej wojny może się przekształcić w wojnę dużą, co niewątpliwie może uradować zimnego ruskiego czekistę Putina, bo jeżeli wojna na Bliskim Wschodzie, czy w ogóle w rejonie Bliskiego i Środkowego Wschodu przekształciłaby się w dużą wojnę, no to wtedy Stany Zjednoczone, dla których Izrael jest jednak priorytetem, niechby prezydent Joe Biden nie odzyskał poczucia rzeczywistości, to tam ruski miesiąc by mu środowiska żydowskie w Ameryce przypomniały, więc jak my o tym wiemy, to on też o tym wie i zachowuje się, że tak powiem, jak się należy, zachowuje się prawidłowo. Proszę Państwa, ale jeżeli Stany Zjednoczone zostaną w ten sposób wciągnięte w dużą wojnę, no to oczywiście pomoc dla Ukrainy staje się jeszcze bardziej problematyczna niż w tej chwili już się stała. No i to jest oczywiście korzystne dla Rosji. Proszę Państwa, spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy rzeczywiście Mossad jest niedobrym wywiadem, czy to tam ta opinia o tym, że Mossad jest najlepszym wywiadem na świecie, jest przesadna, czy też Mossad dostał polecenie, żeby oślepnąć i ogłuchnąć. Moim zdaniem dostał takie polecenie od premiera Netanjahu. A dlaczego tak myślę? No, muszę się tu odwołać do starożytnych Rzymian, którzy każde spostrzeżenie od razu ubierali w postać pełnej mądrości sentencji. No i na taką okoliczność starożytni Rzymianie też taką sentencję sprokurowali. Ona ma postać is fecit cui prodest. Zrobił ten, kto skorzystał. No a niewątpliwie na tej wojnie z Hamasem najbardziej skorzystał premier Netanjahu, który nie tylko izraelską opinię publiczną całkowicie, tę wrogość izraelskiej opinii publicznej do siebie całkowicie zneutralizował, ale jeszcze do pionu przywrócił amerykańskiego prezydenta Joe'a Bidena. No czegoż chcieć więcej?
Proszę Państwa, z przyjemnością informuję Państwa, że w dniach od 25 do 29 października odbędą się w Krakowie w hali Expo przy ulicy Galicyjskiej 9 targi książki. W tych targach będzie uczestniczyło wydawnictwo Capital. No i na stoisku wydawnictwa Capital ja będę podpisywał swoje książki. Dlatego serdecznie Państwa na te targi zapraszam już dzisiaj.